Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kruk. Chcę was zaprosić na pierwszy odcinek z długo wyczekiwanej przeze mnie gierki i pewnie przez was też, Skibidi War. A tak dokładnie Skibidi Toilet Paper War. O co w tej grze chodzi? Już wam śpieszę z wytłumaczeniem. Jesteśmy sobie kamermanem i musimy po prostu walczyć z toaletami Skibidi. Dobrze. To jesteśmy my. Takim oto sobie gostkiem. Jak widzicie, to jest kapitan Kamerman. A nie, to jest nasz szef, przepraszam. Dobra. Dobra, robota żołnierzu, ale twoje umiejętności przy większej ilości toalet jest lot. Jest dobra coś w tym stylu? Nie wiem. Też kilka minut temu wstałem, więc mogę lekko, że tak powiem, do dupy tłumaczyć. I wonder where they come from. I chyba, że albo on za niedługo tu przybędzie, albo one w większej ilości, ale prędzej bym obstawiał, że to drugie. Do Ohio? Obviously. Czyli do Ohio oczywiście. No i tutaj jest lekko ztegowane te no sterowanie. No tu mamy sobie kilka postaci. Ja to chyba jest lekko zrąbane, gdyż mogę sobie wziąć praktycznie wszystkie te.
Ale sobie wezmę tego, bo ten tak fajnie wygląda. Na razie nie mam wystarczająco pieniędzy, ale zobaczę, jakie mamy bronie. Mamy AK i nie możemy na razie zmienić. Ciekawe. Mapy jakie mamy? Tu, żeby kupić, to muszę 20 kilka złotych. Co? No, 25 złotych rzucić? Dobra. To gramy. Ta arena. Ten obszar w... Kurczę. Dobra, kij z tym. Na szczęście, że my potrzebujemy dotrzeć tam. Czy ty pomożesz nam żołnierzy, czy coś w tym stylu? Lekko nieintuicyjne jest to sterowanie. Nie, nie powiem, ciekawa gierka.
Dobra, te baterie nas leczą. <coughs> Ale pierwsze monetki pozbierać. I przeładować broń przede wszystkim. Tu jeszcze jedna, ale nie po co mi ona, jak już jestem w pełni zdrowy. To znaczy w grze. Dobra, to już nic nie ma. Nie powiem cię. O cholipka. The big one. Czyli mówi, że och, jest jeden większy i mamy być pewni, że nie zginiemy. No i zarąbiście reklama następna. Dajcie mi chwilkę. No a za pokonanie i wygranie tej no jednej z aren dostałem około 26 monet. Zobaczymy, co jest dalej. A w ogóle mogę ulepszyć cokolwiek w tej broni? Czekajcie. Range coin. Ile mam? A, 89. No to jest podobnie, czyli musimy dotrzeć do pewnego punktu. No i mamy nie dać się zabić. Jestem ciekawy, jak my ich zabijamy z takiej standardowej broni. Jak w tych wszystkich nagraniach to trzeba im za spłuczkę pociągnąć. Tego to akurat nie wiem.
Ale naprawdę, jakby na przykład było lekko inne sterowanie, że na przykład zamiast trzymać telefon pionowo, to można, nie wiem, na przykład w taki sposób trzymać, czyli że poziomo. To może by było nawet trochę lepiej w tym sterowaniu. A tak to, nie powiem, lekko mozolne. Jak ja słyszę Cameraman Never Die, to mi się kojarzy ta piosenka Legends Never Die. Dobra, to chyba na tyle jak na razie. Czekajcie, zaraz się z wami pożegnam. To tak. Pokonałem tamtego osobnika, w końcu mi dźwięk z słuchawka działa. I co? Ulepszę sobie to. Może już w jakiś pewien sposób będzie lepiej ta gra chodziła. Znaczy ta broń strzelała. Ale już wiem, czemu to, czy mogę sobie kupić wszystkich tutaj kamermenów. Bo tak jak możecie zobaczyć, jest beta wersja 0.2.22. Czyli to prawdopodobnie jest wersja jeszcze nieskończona i będzie bardziej udoskonalana. No w sumie, że tak powiem, to jest fajna gierka, tylko że jakby to lekko sterowanie mogli zmienić, że tak powiem.
Skibidi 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 skibidi.
Teraz mam włączony głos i słyszę, jak oni, co oni mówią, że tak powiem. Te toalety.
Skibidi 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 skibidi
No lepiej jak się ustawia po prostu w takim rządku, jak widzieliście przed chwilą. W ten sposób można o wiele więcej zdziałać niż jakkolwiek inaczej. Boss fight teraz jest?
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi W ni ni. Skibidi dop dop dop.
Cholera. Dobra. To się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć.